Zapewne dobrze pamiętacie Hondę NSX, czyli pierwszy supersportowy samochód tej japońskiej marki, który miał konkurować z Ferrari i z Porsche. Auto dziś jest kultowe, no i niewątpliwie rokuje na cennego klasyka. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ nowa Honda Civic Type-R tak naprawdę gra w jednej lidze z Hondą NSX, przynajmniej jeśli chodzi o osiągi, a w niektórych kategoriach jest nawet lepsza od NSX-a. Honda przełamała pewne tabu i pod maską Civica Type-R zamontowała silnik z turbodoładowaniem. Broń Boże, nie mamy tu jednak do czynienia z downsizingiem, po prostu do dwulitrówki dorzucono sprężarkę. Przy 6,5 tysiącach obrotów osiąga moc 310 koni mechanicznych, czyli 155 koni z litra pojemności. Dla porównania, wolnossące V6 w NSX-ie osiąga 91 koni mechanicznych z litra, czyli łącznie 274 konie. Stosunek mocy do masy jest korzystniejszy w Civicu, skąd też lepsze przyspieszenie. Type R sprintuje do setki według naszych pomiarów w 5,5 sekundy, czyli o 0,02 sekundy szybciej niż podaje producent i o 0,03 sekundy prędzej niż NSX. Widzieliście ten spoiler? No oczywiście, że tak, jakbyście mogli go przeoczyć. Jest tak duży, że właściwie może wpędzić w kompleksy nawet właścicieli Subaru WRX STI i Mitsubishi Evo. Ale nie bez powodu jest taki duży, bowiem Honda Civic Type-R pozwala się rozpędzać do prędkości 270 km na godzinę. Tyle samo osiągał NSX, no i jest to też zdecydowanie więcej od bezpośredniej konkurencji Type R. Tenże spoiler w bardzo uroczy sposób opisał jeden z naszych czytelników na naszym fanpage'u na Facebooku. Pozwolę sobie go tutaj zacytować. W podstawówce przyspawali nam kulki do poręczy, żeby po nie nie zjeżdżać. Tu widzę, Honda wygięła spoiler, żeby na nim koszul nie prasować. No faktycznie, do prasowania koszul być może nie jest to najbardziej fortunne rozwiązanie, natomiast mi tutaj przeszkadza inna rzecz. Być może pamiętacie koncepcyjną wersję Type R-a. Ona miała tutaj w tym miejscu takie LEDowe światło, które przechodziło z klosza na bok spoilera. I ten element tutaj niestety już się w produkcyjnej wersji nie znalazł. Szkoda. Natomiast wszystkie inne elementy, lotki, spoilery, wloty, wyloty powietrza, one tutaj pełnią bardzo ważne funkcje. I choć nadają temu samochodowi bardzo agresywny wygląd, to mimo wszystko nie są tylko dla szpanu.
Już po pierwszych metrach jazdy czuć, że Civic to tak naprawdę oswojona wyścigówka. To jest po prostu dziki zwierz, który jakimś cudem został dopuszczony do tego, by jeździć po drogach publicznych. I w ogóle próżno tutaj szukać trybu komfortowego. Ten samochód już w domyślnych ustawieniach jest bardzo pikantnie zestrojony, jest dosyć twardy, aczkolwiek nie tak twardy, żeby nie móc nim w ogóle jeździć na co dzień. Natomiast tutaj po lewej stronie od zegarów jest przycisk plus R, który jeszcze bardziej wyostrza zmysły elektroniki sterującej silnikiem, także silnik bardziej żywiołowo reaguje na gaz, auto staje się takie bardziej zwarte, czujne, no i oczywiście utwardza się zawieszenie. Tego trybu nie polecam stosować nigdzie indziej niż na torze, bowiem nawet na równej autostradzie czy na gładkiej nawierzchni ekspresówki ten samochód zaczyna podskakiwać, być może zauważyliście to w tej chwili na nagraniu. Nie będę kozaczył, wyłączam go na ten moment, bowiem Civic i tak w domyślnym trybie doskonale odczytuje wszelkie intencje kierowcy. A to zasługa tego, że wszystkie elementy, którymi kierowca jest połączony z samochodem, którymi kierowca wydaje polecenia, są po prostu, jak ja wiem, takie czytniki neurologiczne, które po prostu odczytują bezbłędnie intencje. Po pierwsze, układ kierowniczy. Pomimo tego, że mamy tutaj napęd na przednią oś i jest tutaj rzucane na te koła 310 koni mechanicznych i 400 Nm momentu obrotowego, to i tak można powiedzieć, że naprawdę nie czuć wpływu tego napędu. To jest oczywiście zasługa specyficznej konstrukcji zawieszenia, zwrotnic w przedniej osi. Druga rzecz, ten krótki, charakterystyczny dla Type R lewarek z tą aluminiową gałką. On ma bajecznie krótki skok. Tutaj pomiędzy jednym a drugim biegiem właściwie jest droga zaledwie 4 cm. Także ogromna przyjemność zmieniania biegów tym lewarkiem. No i samochód fenomenalnie trzyma się w zakrętach. Zmiana biegów to przyjemność dzięki temu krótkiemu lewarkowi, natomiast jeżeli podbijecie obroty, jedziecie bardzo agresywnie, zbije, co się dzieje? Na szczycie deski rozdzielczej zapalają się kolorowe diody, które mi podpowiadają optymalny moment zmiany biegu. To jest element, który spotyka się właściwie tylko w samochodach naprawdę rasowo wyczynowych. Nie wiem, w Ferrari, w BMW sobie można domawiać kierownice, które te diody też mają umieszczone tutaj u szczycie kierownicy. Jest to bardzo fajny i bardzo przydatny detal, który jakby podkreśla wyczynowy charakter tego samochodu.
Fantastyczne są także hamulce. Tutaj na przedniej osi znalazły się perforowane tarcze o średnicy aż 350 mm. Zaciski marki Brembo i naprawdę niesamowita skuteczność. W naszych pomiarach Civic ze 100 km na godzinę zatrzymywał się zarówno na zimno, jak i na gorąco na dystansie mniej niż 33 metry. Honda podaje, że Civic Type-R przyspiesza do setki w 5,7 sekundy. My zmierzyliśmy mu wynik o 0,2 sekundy lepszy, także 5,5 sekundy. Przy czym oczywiście, ponieważ jest tutaj napęd tylko na przednią oś, to ta moc nie będzie już tak efektywnie przenoszona na mokrym asfalcie. Także tutaj na przykład względem Golfa R wówczas osiągi zdecydowanie się pogarszają, ale i tak mówimy tu o osiągach zdecydowanie lepszych niż we wspomnianym wcześniej NSX-ie. Dopełnieniem tej idealnej komunikacji, tego idealnego zespolenia kierowcy z samochodem są te kubełkowe fotele. Mają bardzo sztywne boczki, są idealnie wyprofilowane, trzymają kierowcę na miejscu, także pasażera. No zdecydowanie gorzej się siedzi z tyłu, tam nikomu nie polecam siedzieć. Natomiast właściwie tutaj tylko jedna uwaga. Fajnie by było, gdyby one były umieszczone chociaż te 2 cm niżej, siedzi się tutaj trochę wysoko. No i przy wsiadaniu trzeba brać pod uwagę to, że te sztywne boczki powodują, że po prostu troszeczkę trzeba się wgramolić w te fotele, ale nie jest to nic takiego, z czym nie poradziłby sobie dorosły, zdrowy mężczyzna. Jako dodatek do tych wszystkich elementów, które czynią ten samochód tak agresywnym, tak szybkim, tak sportowym i emocjonującym, Honda zainstalowała tutaj drobne gadżety elektroniczne. W komputerze pokładowym możemy chociażby wywołać dodatkowe wskazania ciśnienia do ładowania, stopień otwarcia przepustnicy, wszelkie inne dane, temperaturę oleju, także elementy, które się przydają, by monitorować stan samochodu i wiedzieć, kiedy na co sobie można pozwolić i jak obciążać silnik. Oprócz tego jest też stoper, który automatycznie mierzy Wam czas przyspieszeń, czasy przyspieszeń do setki, czasy sprintu na ćwierć mili, także tutaj różne rozbudowane funkcje, które znamy także z dużo droższych sportowych aut.
Można zażartować, że Civic Type-R to samochód rodzinny, który kupuje ojciec, jeździ nim syn, a mama płaci za paliwo. Ale tak na serio, Type-R ma wszystkie zalety zwykłego Civica, czyli całkiem wygodną kabinę i bagażnik mieszczący aż 498 litrów. Ale niestety ze zwykłym Civiciem dzieli też nieco skomplikowaną obsługę komputera pokładowego, systemu multimedialnego i nieco tandetne plastiki.
To na koniec informacja dla tych, którzy będą finansować zakup tego samochodu, czy sobie, czy synowi, czy komukolwiek. Auto, tak jak widzicie, kosztuje 144 tysiące złotych. Jest to jedyna dostępna wersja, po prostu w pełni wyposażona ze wszystkimi systemami bezpieczeństwa, multimediami, automatyczną klimą i tak dalej. Natomiast odpowiadając na najważniejsze pytanie, czy Honda, zaturbiając silnik Type R, zniszczyła jego ducha, zmieniła totalnie jego charakter i czy to był dobry pomysł? Ja jako zdeklarowany miłośnik wolno ssących silników mówię tak, to był dobry pomysł, bowiem pozostawiono pojemność 2 litrów i dodano do tego turbo, czyli nie mamy tutaj do czynienia z downsizingiem, tylko po prostu podniesiono moc Type R o ponad 50%. No i nie pozostaje mi nic innego niż pod koniec serdecznie pogratulować Hondzie fantastycznie jeżdżącego samochodu.